Ten film pokaże Ci, jak zainstalować i ustawić moduł WiFi LNK. Pobierz najnowszą wersję aplikacji mobilnej Rainbird z App Store lub Google Play. Ustaw telefon obok sterownika Rainbird, aby sprawdzić w tym miejscu moc sygnału sieci, do której będzie podłączony moduł Wi-Fi. Jeśli sygnał jest zbyt słaby, warto rozważyć przeniesienie sterownika lub routera tak, by były bliżej siebie. Można też skorzystać ze wzmacniacza sygnału Wi-Fi. Umieść moduł WiFi LNK w porcie na akcesoria sterownika Rainbird. Dioda na module WiFi LNK powinna zacząć migać na przemian na czerwono i zielono, co oznacza, że wysyła sygnał punktu dostępowego, czyli tak zwanego hotspot. Włącz menu połączenia Wi-Fi na swoim smartfonie lub tablecie. Ustawienia będą się różniły w zależności od urządzenia. Odszukaj sieć Rainbird w nazwie. To punkt dostępowy do modułu WiFi LNK, z którym chcesz się połączyć. Jeśli nie widzisz modułu WiFi LNK, należy sprawdzić kilka rzeczy. Upewnij się, że moduł WiFi LNK został poprawnie i w całości włożony do sterownika. Następnie upewnij się, że sterownik jest włączony. Sprawdź, czy dioda modułu WiFi LNK miga na przemian na czerwono i zielono. Jeśli nie, naciśnij przycisk na przodzie modułu WiFi LNK. Jeśli w ciągu 30 sekund dioda na module WiFi LNK nie zacznie migać na przemian na czerwono i zielono, zadzwoń do swojego instalatora lub miejscowego przedstawiciela Rainbird. Po podłączeniu modułu WiFi LNK uruchom aplikację Rainbird i z menu głównego wybierz Dodaj sterownik. Dwa razy naciśnij Dalej. Aplikacja Rainbird zidentyfikuje sterownik Rainbird i zapyta, czy chcesz zmienić jego nazwę. Zmień nazwę na bardziej intuicyjną, na przykład adres nieruchomości, a następnie naciśnij Dalej. Wpisz lub potwierdź kod pocztowy, który zostanie wykorzystany do określenia automatycznych poprawek pogodowych, takich jak wydłużenie lub skrócenie czasu działania w oparciu o lokalne prognozy pogody. By poprawić bezpieczeństwo, podaj hasło, które będzie wykorzystywane przy zdalnym logowaniu się do sterownika przez gościa. Hasło musi składać się przynajmniej z 4 znaków. Hasło można zmienić w dowolnym momencie. Każdy gość, który miał dostęp, będzie poproszony o podanie hasła. Kliknij Dalej. Ostatnim krokiem w procesie instalacji jest podłączenie sterownika do lokalnej sieci Wi-Fi. Ten krok jest opcjonalny, ale bardzo ułatwia dostęp do sterownika i jego aktualizację. Jeśli pominiesz ten krok, konieczne będzie połączenie z hotspotem modułu WiFi LNK w celu uzyskania dostępu do kontrolera. Naciśnij tak, by połączyć kontroler z lokalną siecią Wi-Fi. Podaj nazwę sieci Wi-Fi lub SSID.
a następnie hasło Wi-Fi. Po czym naciśnij dalej. Nazwy sieci Wi-Fi i hasła często rozróżniają wielkość liter, więc pamiętaj o poprawnym wpisaniu danych. Dane logowania Wi-Fi zostaną bezpiecznie przechowane w module WiFi LNK. Nie będą zapisane w sterowniku, w aplikacji Rainbird ani na serwerach Rainbird. Kolejnym, dodatkowym krokiem jest zaproszenie innych do korzystania ze sterownika. Po prostu podaj ich adresy e-mail i kliknij dalej. Wyświetli Ci się gotowa do wysłania wiadomość. Ta wiadomość zawiera wszystkie dane niezbędne do załadowania informacji o sterowniku do aplikacji Rainbird zainstalowanej na ich urządzeniach. Kiedy już moduł WiFi LNK połączy się z siecią Wi-Fi, dioda na module zacznie migać na zielono. Kliknij na kartę sterownika, a następnie skonfiguruj sterownik i jego program według potrzeb. Aby uzyskać więcej informacji, obejrzyj film Aplikacja mobilna Rainbird – podstawowe funkcje. Jeśli masz problem z połączeniem się z modułem WiFi LNK, zadzwoń do instalatora albo lokalnego przedstawiciela Rainbird.